New Generation. Restauratorstwo nowej generacji. Czym jest? Zastanowimy się nad tym tematem w gronie niezwykłych ludzi z Trójmiasta i z całej Polski. Będzie mnóstwo prelekcji, mnóstwo degustacji. Po raz pierwszy speed dating. Przy tych oto stołach spotkają się ci, którzy będą wybierać najlepszych top restauratorów w kategorii New Generation. Po raz pierwszy będziemy wybierać top influencera. Zapraszam.
Ostatnie pięć lat było dość dziwne, jeżeli chodzi o rynek hotelarski, w ogóle o rynek turystyczny, ale również gastronomiczny, ponieważ pandemia, która zamknęła nas w domach, w tej chwili galopująca inflacja, coraz bardziej wymagający goście, którzy coraz bardziej świadomie korzystają z usług gastronomicznych.
Well, the, the students that I, uh, that I teach is uh, university students, but uh, what I do uh, as research is to study how can we have this kind of food system? How can we make kids understand that there's something called a food system?
Ja od początku, jedenaście lat zajmuję się gastronomią. Mm, Jakby już nigdy nie wchodziłam w marketing, taki czysty marketing, e, tylko w komunikację. Czyli uważam, że to jest, e, na to trzeba postawić. A komunikacja dzisiaj odbywa się przez social media.
We are from uh, Råb and Stub, and we uh, work every day to promote a more sustainable food culture with a specific focus on food waste reduction.
Well, it started because we wanted to be make people aware of the issue about food waste. The idea was to uh, open up the restaurant, to tell the story and to show people how you can get around it.
Dla mnie nowoczesny restaurator to restaurator, który ma pewne dania specyficzne tylko dla tego lokalu. Nie ma zbyt długiej listy dań, ale naprawdę rzeczy wyjątkowe. Ma też wyjątkowe na przykład wina, ma wyjątkowe piwa, ma czasami piwa kraftowe, czyli ma coś wyjątkowego.
W mojej opinii kuchnia nowej generacji to są dwa główne czynniki. Zestawienie starych, sprawdzonych technik i przepisów w połączeniu z nowoczesnym podejściem do kuchni oraz wyciąganiem tego, co najlepsze w każdym pracowniku, tak aby budować zespół w tych trudnych czasach.
Jak to jest być nowoczesnym restauratorem? Ja myślę, że przede wszystkim to jest bycie restauratorem otwartym. Otwartym na zmiany, otwartym na to, co nowe, to, co czasem nieznane, to, co musimy odkryć. I to jest bycie restauratorem, który reaguje i słucha też swoich gości.
Być nowoczesnym restauratorem to jest umiejętność podążania za trendami, ale także umiejętność tak naprawdę realizowania działań w warunkach, które w tej chwili mamy. Ale nie tylko podążania i trwania, ale też rozwijania się w tych trudnych warunkach. I tak naprawdę trzy razy O. Optymalizacja, organizacja i odpowiedzialność.
Nowoczesny restaurator to restaurator, który odpowiada na trendy, ale żeby je realizować, tak naprawdę musi mieć bardzo dobrych ludzi i z tym bywa problem, więc jeżeli ma mieszany zespół, to musi mieć sprzęt, który go będzie wspierał.
Trzy elementy nowoczesnej gastronomii to przede wszystkim chyba taka odwaga w tworzeniu, nie, nie, nieszablonowość i niestandardowe podejście do tworzenia i do kreowania dania, ale też poszanowanie do, do tradycji, do elementów regionalnych, do takiej tożsamości i dziedzictwa kulinarnego. Patrzmy oczywiście też na konsumentów, na klientów, bo to dla nich tworzymy, więc wszelkie tematy związane z social mediami, z uchwyceniem tej emocji w kadrze, to też na pewno element, na który szefowie kuchni powinni zwracać uwagę.
Większość restauracji w mediach społecznościowych skupia się mniej więcej na tych samych działaniach, to znaczy uważają, że wystarczy dodawać bardzo ładne zdjęcia, działać z influencerami, no i relacjonować to, co się dzieje na co dzień w restauracji. To jest recepta na bycie podobnym do innych. To warto się zainteresować tym, co się dzieje na TikToku i w rolkach. To jest w tej chwili taki format, taki typ treści, który użytkownicy bardzo lubią, spędzają tam mnóstwo czasu i algorytmy bardzo lubią.
Nawiązanie współpracy z influencerem jak najbardziej może przynieść zwrot z takiej inwestycji i to bez względu na to, czy jest to współpraca barterowa, czy czysto już finansowa, rozliczana po prostu fakturą. Też zachęcam do sięgania po takie rozwiązania jak na przykład kody rabatowe. W rękach influencera mogą zwielokrotnić em, tą wizję zysku.
Żeby być e, influencerem jedzeniowym, to co jest ważne, to to, żeby odwiedzać e, sporo lokali. Mogą to być najpierw lokale, które są tańsze, do tych droższych zdążysz jeszcze kiedyś dojść. Musisz być konsekwentny i jeść dużo i często.
Top zwycięzcy. Top influencerka Kati Płachecka z Krakowa, top restaurator Tomasz e, i Beata z Wrocławia.
Czuję się wspaniale, ponieważ jakby wszystko, co robimy, no to e, robimy to e, dla przyjemności, dla e, tworzenia tego dobrego e, ducha gastronomii, ale nie ukrywajmy, że takie nagrody po prostu są bardzo przyjemne i są zwieńczeniem też naszej pracy.
Ja się bardzo cieszę, czuję się doceniona, bo robię bardzo dużo właśnie na rzecz tego, żeby edukować ludzi, żeby edukować branżę, żeby promować dobrą gastronomię.
Made for Restaurant.
Made for Restaurant.
Made for Restaurant.
Made for Restaurant.
Made for Restaurants.
Made for Restaurant.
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 Made for Restaurant.